No, dalsze poszukiwania. Idziemy na okopy, to wtedy znaleźliśmy tamtą siekierę prosto do tamtego. Tam, jak to się mówiło, tam na te okopy i tą siekierę znaleźliśmy. Tam, jak to się mówi, znaleźliśmy sygnet pierwszy nasz. No, jak to się mówi. No i tam, gdzie znaleźliśmy dużo łusek. Gdzie to jest? Mam to, mam to. To? Jeszcze? Chyba to. Gdzie jeszcze to chyba jest? To nie wygląda jak... Ale taka długa by nie była łuska.
Ogniwa od akumulatora.
Aha. Moje marzenie... E, znaleźliśmy chyba następne okopy. Kawałek łuski. Mieliśmy iść na okopy, ale pewnie jeszcze chwilkę tutaj będziemy i może znajdziemy więcej takich łusek. O co tu chodzi? Patrzcie, patrzcie. Poczekajcie. No tutaj to, to przecież jest ka trochę kawałek łuski od czołgu, a ja tutaj, tutaj jeszcze znaleźliśmy coś takiego. I, i to, to jest kawałek aluminium i może, że jak, że jak na przykład gdzieś tam stoi czołg i z tego czołga ta akurat łuska uderzyła, bo ona by była cała, gdyby, gdyby,
Nie wybuchła.
gdyby nie wybuchła.
Idziemy dalej?
Wow! Łuska. Zielona!
Ładna, mała.
Pokażesz ją?
No. Chciałem, ale co to jest? Tam, tam są, widziałam na moje oko, tam były jakieś numerki. Moje oko tam są. Podsumowanie. Tego akurat nie nagrywaliśmy, bo byliśmy tam na łące. Tak, ta, tego sam nie widziałem, to tato coś znalazł, tego też nie nagrywaliśmy chyba. To nagrywaliśmy. No, ale to ma być podsumowanie, nie, nie gadanie o czym. Tata, dlaczego to wziąłeś?
Co masz jeszcze w kieszeniach swoich? Wyciągaj.
Kieszenie? To? Było tego nie nagrywaliśmy. Jakiś kawałek aluminium. Jedna łuska. Druga łuska. Trochę magii. Nie wiem co. I coś takiego. Pa.